Dancing in my bed till dawn. You bring me up, don't take me down now. You give me fever, fever. You bring me up, don't take me down now. You give me fever, fever.
Serwetek.
Weź jakiś do świąt czy coś.
Ale one są poplamione.
To powiem, że to taki wzorek czy coś.
Teraz.
O Maniu, jak ty pięknie wyglądasz, widzę, że nowe rzęski sobie zrobiłaś. O, nowe, moje naturalne, niezrobione nówki, sztówki, nieśmigane. A to pewnie Armada, Amanda i jak ona to miała? Nike. Ponieważ wasza niedorobiona rodzina się wiecznie spóźnia, to idźcie sobie usiąść w tyłkach i czekajcie, bo nie ma co.
Ola, baciata! Och, dzień dobry. Mój ukochany kartofelku. Kończyłem nagrywać beciotto, jak się gotuje, więc mogę z wami zjeść pyszny obiad mojej żonetty. Och, to cudownie! Mua. Mamusia, noż witaj, mamusiu!
Witaj, kochanie moje. I ty.
Dzień dobry. Gdzie wasze piękne dzieci? O, Milky Way! Ciebie też miło widzieć.
Jak miło mi was widzieć w naszych skromnych progach. Dzisiaj na obiad będzie zupa kartoflana z ziemniakami,
kotletem z ziemniaka oraz pierożkami z ziemniaków. Delicje wręcz.
Och, wiem.
Czemu ty? A, to ty. Cześć, babciu!
Och, Kolinku, jak miło cię widzieć w mych skromnych progencjach.
Cześć, mamusiu.
Maksio, jak miło cię widzieć. Na święta nie raczyłeś się pojawić.
Ja już dzwoniłam do Fuezji, żeby się dowiedzieć, czy wy jakiś wypadek mieli. A ty to kto?
Własnej babci nie poznajesz, ty niewdzięcznicjo. Własnej babci schorowanej nie poznajesz. Zobaczysz, jak umrę, to nawet na mój pogrzeb nie przyjdziesz.
Niestety muszę cię zasmucić, ponieważ myślę, że nikt raczej się tu nie pojawi.
Jak śmiesz! Na obiad cię zaprosiłam, niewdzięcznico, i teraz mi tak mówisz, że kysz mi z oczu, nie dość, że jesteś córką tej małpy. Śmiesz mi mówić takie przykrości.
Gdyby co zależało ode mnie, to bym nigdy do ciebie nie przyszła.
Jak śmiesz? Mojej porcji obiadu.
Jak miło.
Ja wiem, że żałujesz w głębi serca.
Przepraszam za spóźnienie. A ty to kto? Kto cię tu wpuścił rzekomo? Ale jestem twoim synem.
Bzdurę wygadujesz, synku. Nie mam syna.
A ja? Ty to jesteś baba, nie chłop. Ale mamo.
Nie nazywaj mnie matką. Jak śmiesz.
Przecież nawet jestem na zdjęciu rodziny. Fakt, że w połowie, ale jest.
Ja nie przyjmuję takich urwisów.
Idź precz! Ale mamo!
Idź stąd!
To jest mój brat.
Ty, nie oszukuj. Chociaż w sumie... A no racja, miałam dwie bliźniacze, to gdzieś jedno dziecko mi zaginęło. A no dobra, chodź tu. <coughs> Skoro już wszyscy jesteśmy, możemy zacząć posiłek.
Mamusiu, ale ja już nie chcę.
To możesz już zostawić te ziemniaki.
Babka własnymi łapami zbierała te ziemniaki i teraz je tak zostawisz? Zbieraj!
Ale ja nie chcę.
I to są niby te twoje metody wychowawcze? Moich czasów to tak nie było. Zżerało się wszystko, co było, a nie.
Mamusiu, ale pyszny barszczyk zrobiłaś. Zmieniłaś coś?
Tak. Tym razem jest z torebki.
Paint a picture for you and me on the days when we were young, singing at the top of both our lungs.